Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś jesteśmy z Terem.
Dzień dobry.
I dzisiaj <laughs> jesteśmy znowu w Unturned i dzisiaj będziemy kontynuować historię. I tam są dwa wielkie kominy.
Tak, ale tam jest chyba strefa radioaktywna, więc tam chyba nie pójdziemy.
Ty, złoto!
Co?
No złoto mi wypadło z tego.
A co to jest? To metal.
To jest metal.
Mogę zjeść? Ej, metal, metal sobie włożyłem do ręki.
Ej, patrz, a tutaj w ogóle jak sobie klikniesz G, to masz ten.
Co robi metal? Ja sobie włożyłem metal do ręki.
Co?
Crafting. Heals bones. A, to leczy te koście. Myślałem sobie, włoży... <gasps> Włożyłem sobie metal do ręki, kuźwa.
<laughs> Super. A, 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 ha, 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 ha.
Eee, haha, umieraj, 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 umieraj. Ukradłem, kurde, wszystko.
I czemu mnie przestaje krwawić? Przecież wziąłem to metalowe coś.
A nie metalowe, tylko ten papier cię leczy, a metalowe to leczy ci, ci ten... Yy, kości.
Tepniesz?
Czy ty zmarłeś? W tych itemach?
Tepniesz?
Super. T P A T. Napisz T P A T. Gówno, bije coś gryzie. Ale sobie ustawiłeś oczy jakieś kurde czerwone. Wstałeś z martwych. O, ale itemy.
No nie oddaj to złoto!
Dun, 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 dun.
Oddaj to złoto! Weź oddaj to złoto!
Never. Never. Never.
Gonna give you up.
Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ta, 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 ta.
Daj to złoto!
Masz, masz.
No!
Never gonna give you up.
Daj jeszcze cztery takie.
No to, no to, no to masz. Masz cztery takie.
No.
<laughs>
Tepaj!
Maciek, tepaj! Dobra, nie tepaj, nie tepaj, nie tepaj. Dobra, tepaj, tepaj! Tepaj!
To chyba grizzly.
Mówię, że...
No. U...
Wstrzyknął się, kurde.
Dzięki. Ale daj mi to złoto!
No i dałem ci cztery, chciałeś cztery, dałem ci cztery. Proszę. Cztery! Kurde, ugryzł mnie i krwawie. I masz papier?
Nie. A masz może moje złoto? Tak.
Nie.
A po co mi ta miotła?
Czemu on się leczy, on jest głupi. We're gonna give you up.
No weź daj no! No! Daj no! I tak masz więcej już tej kasy ode mnie.
Ta, ta. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Ta, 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 tan, tan.
No weź to daj.
Swoja wina, że kurde. Bierasz chwilę.
Nie, no mnie coś trafi, daj to.
Trafcie coś. Musicie coś trafić. Ale musi, ale musi, musi Rusinowi.
No oddaj.
Co mam ci oddać, kurde?
No to co mi zabrałeś?
Czyli to.
Oddaj.
Masz.
Jeszcze jedno.
Masz.
Dziękuję. A, jeszcze jedno złote.
Nie mam.
No daj to jeszcze jedno złote!
Nie mam.
No daj to jeszcze jedno złote, no!
Nie mam.
No daj to jeszcze jedno złote!
Nie mam.
Kierowniku! Kierowniku!
Nie mam.
No kierowniku!
Nie mam. Nie, nie mam. Nie mam.
No weź to oddaj! No weź to oddaj!
Co mam ci oddać, dziewczynko?
No ten jeden złoty coin!
Się gryzie.
No teraz już mam.
To świetnie.
Jeszcze dwie dwudziestki muszę wpłacić.
Daj mi! Ja wpłacę.
<laughs> Tak, na swoje konto.
Chyba u ciebie w domu.
Młodzieżowe słowo roku. Chyba u ciebie w domu.
Porado.
Eldorado. Ała.
<laughs> Musisz to otworzyć, no.
A to?
O nie, idzie.
I tak nie mogę biegać. Siema, farmer. Nie, to od ciebie miałem to zadanie? Nie, goodbye. Od siebie może. Continue, complete, yeah.
O kurde, kolejny mam jakiś questa, dobra.
Czekaj, jakiś Ranger dwa, B osiemnaście blok muszę mu dać.
I dostałem za to gold, ale gówno.
Czekaj, goodbye. Jeszcze mam u kogoś coś do odebrania? Goodbye, czekaj. E, M. Mam jeszcze Fisher. A mogę biegać, jej. Complete Fisher. Jej. Continue. Fisher tu. Muszę upiec. Goodbye.
Gruba.
Czekaj, czy ja mam jeszcze...
Tam jeszcze od kogoś. Ranger. To ma Ranger, halo. O, gun... Oil i nugget.
Co? Czekaj, bo ja coś odblokowałam chyba, ale nie wiem. Coś dostałem. A ten... A jaka jest ta broń, z którą szybciej biegasz?
Ta.
No. Ale jak ona się nazywa?
Moses.
A, to ja mam to też. Moses.
Jak to?
Mam.
Jak to ułożyć? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. E, nie bierz mi tutaj nic.
Dobra. Broken... A, to jest Broken Gas Mask. Mm. Co ty masz? Nie, może nie chcę w
Bo muszę coś zobaczyć, czy ja mogę.
A.
Co?
Czy tak? Uuu.
A czekaj, a wziąłeś zadanie.
Uuu.
A wziąłeś zadanie od tego ziomka?
Masz chainsawa?
Co?
Masz chainsawa? Chainsaw.
Przy... A jak to wygląda? Uch, sure. Accept. Aha, bo ja tego nie.
Nie wiesz, co jest chainsaw?
No nie.
Piła łańcuchowa.
Aha, to nie mam.
Yy, już wszedłem. Muszę, czekaj, jeszcze wpłacę złoto i tam pójdę. Dobra. Ja idę tam. Jeszcze raz.
Czekaj.
Jakiś kurde pikanie, co to jest?
Jak to nie dostałem nic za tą misję od niego?
Tutaj dostaniesz. Halo, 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 halo.
Co?
No to chodź tu.
Co? No już.
Nie mam nadzieję, że się poczekać, grzybiatku.
Obiadku.
Co? Nie, to jest kolejna zabawa.
Nie!
Play. Co?
Co ja mam robić?
Aha. Aha, czekaj.
O co tu chodzi? Co, co, co ty robisz? Co, o co?
Musisz takie same dźwięki tu zrobić.
Co?
No, kurde, przesuń się. Zawsze ty musisz tak wejść.
No cicho! Otwarte. Ej, idziesz.
Jak to się zrobi? Ja nie wiem, jak to zrobić. Powiedz mi, jakie, jakie to trzeba.
Ej, u mnie jest pierwszy środek, drugie sama góra, ej, środek, środek i dół.
No. No. Okej. Miałem tylko środkowe, środkowe i przedostatnie źle. Czekaj, zrobię sobie questa, jakie tu trzeba zrobić. Expedition track.
Co?
Find way into the mines.
Large metal ores.
Aha.
O co chodzi?
Tam nie mieliśmy tam pójść?
Nie wiem.
To jest wyjście? Czekaj, weź się.
Czekaj, bo ja patrzę, co ja potrzebuję. Aha, tutaj. Chyba idę. Co? Tu?
Tam też jest jakieś kopalnie tutaj na przykład. A w prawo tutaj co tutaj jest? Nie, nie, to po prostu chyba mamy się tam dostać, nie?
Nie wiem, a tu?
No.
A tu byłaś?
Są zablokowane. Stąd przypłynęliśmy przecież.
E, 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 jak stąd wyjść? O, cześć.
I teraz musimy tu jakoś się dostać. <gasps> Te pingwiny będą strzelać, one mają bronię! O nie! O kurde! Co ty gadasz?
Mamy je już zastrzelić?
Tu przecież togle.
Ej, one już tu idą.
O nie! Coś przełączyłem! O kuźwa. Coś przełączyłem! Coś przełączyłem. Ale dostałem headshota. Ja czekaj, chcę zobaczyć. Nie zabiję jednego, nie zabiję jednego, bo chcę zobaczyć, jaki damage robi. Dawaj, schodzimy na dół.
Ej, dobra.
A nie, bo tam jeszcze są jeszcze pingwiny, to to zabiję go.
O! O, nie złamam nogi. Ryba.
Pingwiny.
O, patrz, tu jakaś inna ryba.
Dobra.
Jakaś...
Co to jest? Ej, o to nie strzela do mnie.
A!
Ile to ci zadało damage'a?
Nie wiem, mam dwadzieścia dziewięć. A.
O kurde!
A! No nie, nie, nie!
<laughs> Dostał.
nie. Pomoc. O nie, bo one po tym wchodzą!
<laughs> Pingwiny cię zabiły!
Pomocy! Tepaj!
Nigdy takiego czegoś jeszcze nie widziałem, pingwiniu!
Tepaj! Tepaj!
Czekaj, zabiłem.
Tepaj! Tepaj!
Zabiłem pingwina.
Jak się z tym czujesz?
Ale, a jak się tym, ty, z tym czujesz, że pingwiny się zabiły, zamordowały cię?
<laughs> Dziwnie. Szczerze to dziwnie.
Dobra, coś ja tutaj zrobiłem, nie wiem. Przełączyłem coś i lewo to mamy odblokowane, lewo mamy odblokowane, dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. E.
Co, czemu ty, po co mi takie kolejne Uzi? To takie samo. A więc ja bym nie umiał broni, że jest biedny.
A jeszcze to. To jest złoty?
To jest, i tu jest drugie. Tu jest jakiś parkour w ogóle.
Gdzie, gdzie?
Ale, ale, ale co tu...
Lubisz parkury, co?
Ale co tu trzeba było najpierw zrobić?
No to, tam już przyciągnąłem, przyciągnąłem dźwignię i one tu przyszły. I ty masz to lewo-zielone?
Nie.
<laughs> Ja pitole, to wyjdź tam do góry. Musisz tam wyjść do góry i przy, przełączyć tą dźwignię.
Że tutaj?
Ale nie tutaj, tam skąd przyszliśmy. Tą drabiną i sobie nie złamałeś nogi. Tam musisz być. I, na, i, i tam przełączyć dźwignię. I tam teraz idziesz na prawo i tam sobie przełączysz dźwignię.
Dobra. I tu przełączam dźwignię.
I, i zeskakujesz i nie łamiesz sobie nogi. I idziesz dalej.
Nie możesz mnie tepnąć? Dobra, już dojdę, dojdę już. O, cześć. O Boże.
Oszczędziłem ci parkura, ale tu masz więcej pingwinów.
Przeładuj!
W sumie ugryźć. <laughs> Spadłeś. To ja też skoczę. I co wy zrobicie? A, one tu spadły.
A!
Pingwiny! Pingwiny!
A one tam nie chodzą.
Zbugowały się. <laughs>
<laughs> Tego się nie spodziewały.
Mogę strzelać do, do... O nie, one tu idą.
Idą?
Jest taki problem, one tu, one tu idą i też idą ci zamordować. O nie! Nie! Wymordował całą rodzinę pingwinów.
<laughs> Okej, hehe.
Ej, he, he, he.
No nie!
Z tego. Harry Potter.
<laughs>
O, musisz przejść ten parkour, no. No musisz przejść ten parkour, no. Dobra, i tutaj musimy... Gdzieś tutaj...
Na górę. Na górę.
Gdzie tu trzeba, trzeba przełączyć coś?
Nie wiem, może za to.
O, Moses. Ej, one się tam zespiły, patrz to! One tam są.
Ale tamto.
Ile ich, ile ich tam jest? One coś tam planują.
<laughs>
Chyba zagłada, zagłada ludzkości.
Może tym pojedziemy? Nie.
Ej, tu trzeba chyba... Wy... O, tu jest dźwignia, dobra.
Tu jest.
Jesteśmy. Dobra, przełączyłem. I musimy tu pójść. Bo tam one coś knują. Uważaj. Raz, dwa, trzy.
O fuck.
Pingwiny, o kurde.
Zabójczy pingwin.
Dostał w mordę.
Dobra, chodź, idziemy.
Idę, już, czekaj, idę.
Wow.
Hello.
Drill. D- drill, drill, drill. Mamy się przedrillować?
Nie wiem.
Uuu, poczekaj. Pyk. Uuu, ale super, ale fajne. Dobra, robotnicy tutaj naprawiają. Ja idę w, ja idę w lewo.
Budowa!
Doszedłem do ślepego zaułku.
Ja też nic nie mam.
Ja coś znalazłem. Chyba.
Tak?
Ale idziemy dalej.
O, sorry.
A tam już wszystko odkryłeś?
No, nic nie było.
Dobra. Helikopter. O kurde. O nie, pingwin!
A pingwin!
Pingwin! Ping, nie, pingwiny odleciały!
Nie! Pingwiny! Ale patrz, tam jeszcze jest jeden. Nawet trzy. Zwiercić ich!
Ho, ho, ale brutalne.
<laughs> Gra jest oparta na faktach. Pingwiny z karabinami.
<laughs> Chodź, bo ja tu ten sam tego nie rozwalę.
Idę. O kurde!
Wow, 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 wow!
Ała!
Złamałeś sobie nogę jakoś.
Ja...
Albo wszedł. Pingwiny! Pingwiny. O nie, to jest boss.
Czekaj.
To jest boss pingwinowy! Co to jest?
A!
Wow! Boss pingwinowy. Co to jest?
Dawaj to.
Pick up. Wow! Wow! Ale to zabiera damage'a. Ale weź mi pomóż, a nie pływasz sobie tam wodę.
No pomagam, czekaj, ja mam piętnaście H P. Mi ręka się tak trzęsie, jak nie wiem.
Wow, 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 wow.
Czekaj, po, tu są dźwignie. Pociągnąć za obydwie?
Tak, ale nie wiem, co to daje nam.
No to otwiera chyba, czy nie? Mam dź...
Musimy go zabić. Zabij go.
Nie wiem, mam...
Oj, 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 oj.
Hmm.
Bym coś powiedział. O, dziękuję.
Szybko!
O. Ej, tu jest coś! Ej, bierz to, pick up! Patrz!
Ja też to mam, a ja, ja mam tego tysiąc.
Co?
Rzucamy w niego!
Ja miałem jedno!
Musimy w nim tego rzucić, zabiłem go!
Nice! Dostałeś jakiegoś achievementa czy coś?
Wow, dobra.
Ej, dostałeś jakiegoś achievementa czy coś?
Nie. Jeszcze nie. Ale za to jest achievement jak coś.
Fajnie, ciekawe czy ja dostanę. Bo chyba nie.
Znaczy tak, bo ale... Czemu miałbyś nie dostać?
No bo to ty go zrobiłeś.
No to tak, no ale... Zrobimy to razem. A możesz tu przejść? Tu?
No ta.
Dobra. No czyli ci się zaliczyło.
Nie wiem, chyba tak.
Hmm.
Hmm.
Czemu tu strzałki jakieś?
Nie wiem, a da się też. Hmm, może tędy gdzieś. Hmm.
Gdzieś w tych krzakach jest?
Czekaj, bo ja mogę jeszcze raz a to pociągnąć. Poczekaj chwilę.
Dziwnie to brzmi.
Patrz, mam to. Nie? Ej, tworzymy tego milion.
No ja zbyt... O. Ej, rzucę w ciebie.
<laughs> Wiesz co, lepiej nie.
O kurde. Ej, to ci zabiera damage?
Nie wiem. Mam dziewięćdziesiąt dziewięć H P.
A, to w sumie chyba nie. Ale biorę tylko. Właśnie czego. Ja sobie...
Budowa!
Zabiorę sobie takie trzy. Czekaj, wyrzucę sobie to z ekwipunku, jak to wygląda. Uuu. Jak, jak to jest osób.
Pokaż.
pięćset zombie, zombie damage i high knockback. Czyli czekaj, jakbym rzucił w ciebie, to, to, to by cię to odepchło?
Tak, dostałem obrażenie trochę.
Odep- Odech, odepchnęło cię to?
Nie, chyba nie. W sensie chyba...
A weź rzuć we mnie.
Dobra.
Rzuciłeś, rzuciłeś w to. Super. Świetnie. Wyrzucił w ogóle mi tego shotguna, bo to... W ogóle zacząłem do niego strzelać, bo ja myślałem, że do niego strzelać, strzelać trzeba.
Właśnie ja też do niego strzelałem.
Tu trzeba gdzieś coś robić.
Nie wiem.
A wiem! Czekaj, czekaj, czy trzeba to zrobić? Czekaj. O tak, trzeba to zrobić! Dobra.
Dobra.
W Fortnite chyba to tak się też robi.
No.
Jakieś rzeczy są z tego. Ile tego masz?
Ej, jeszcze dwie.
Okej.
A ty?
Też.
<laughs> Myślałem, że to jakiś pot.
O nie, tam jest jakiś czołg.
To chyba dobrze.
Tam jest jakiś czołg. O, o. O, o!
Co?
Helikopter.
Gdzie? Gdzie?
<clears throat> Czy mamy, mam go rozwalić?
Gdzie, co, jak?
Fire! A no, ammo. <laughs>
<laughs> Fire no ammo.
A widzisz ten helikopter?
Gdzie?
No tam, widzisz?
Tam.
No tam! Tam jest helikopter.
Nie ma tu, że... Nie ma tu żadnego helikoptera.
O, ammo, pick up. Rozwalę go?
Ale ja tu nie widzę żadnego tego. Gdzie ty?
Widzi, widziałeś ammo?
Co?
Czekaj.
Ammo widziałem, ale...
Ammo. No ammo. A tu trzeba załadować, dobra. Place.
Ale gdzie to jest?
I fire. Rozpieprzyłem. I przyleciał teraz nasz. What the fuck?
Gdzie? Co?
Teraz mogę uciec.
O, teraz się dopiero pojawił u mnie ten helikopter i dopiero teraz przy...
Teraz mogę uciec. Ekstrakt. O, uciekłem. Super. Nie wiem, co tam mówiłeś, coś się chyba nie pojawiło, ale nie wiem.
Nie, bo mi się nie pojawił jakby ten, ten helikopter, dopiero jak strzeliłem, to się pojawił. I dostałeś tego achievementa w sumie? W końcu?
Jeszcze nie, bo trzeba to zrobić, no.
No, a, no w sumie to...
Przecież, że ty nie dostałeś. No to...
What's now? For your adventure. E, sure? Sure. Okej. Still.
Musimy zdobyć Steely Willy. Mm.
Mm, to jest ciężkie do zdobycia, ale są cięższe rzeczy. Czekaj, to u ciebie coś jeszcze miałem? Nie, goodbye. Może u ciebie?
I musimy go zabić, a...
Ranger trzy.
A, musimy zabić, zabić tego chłopa, bo...
Good luck.
Musimy zabić albo tego chłopa w podziemiach, albo tego, tego tutaj, tego ghosta, zabić go, co gryzie.
Okej.
Tego innego.
A poczekaj chwilę, ja tylko tutaj zajrzę do questów i mam nic. Super, tutaj Steely Willy. I jeszcze...
Świetnie.
Aha, ja mam ten. Ja mogę wpłacić tutaj dwie stówki.
Dobra, to idziemy gdzieś. Steely Willy auto bim bim ciągle.
Mam już tysiaka. A to co to? Block Upgrade Kit. Ciekawe.
Hmm. Może to się da jakoś zupgrade'ować? Chyba. Nie wiem. Najpierw to bym się przydało. Z tego już nie będę korzystać. To odłożę. Wezmę sobie to. I to mogę chyba ulepszyć? Tak. O kurde. Ej, patrz, ulepszyłem pistolet i chyba jest cichy teraz. Patrz. No nie mogę.
Dobra, jesteś?
Patrz, patrz, ulepszyłem pistolet i patrz, i chyba teraz jest cichy.
Halo?
No. Ej, patrz, patrz, ulepszyłem pistolet i teraz chyba jest cichy.
No ja też ulepszam wszystkie rzeczy i co?
Ale nie, bo teraz chyba jest cichy, bo ja coś zamontowałem.
No ciągle montuję. A ty w ogóle nie montujesz. Ty coś montujesz do broni?
No, ale nie mam co.
Aha. Dobra, to chyba musimy dojść... Yy...
Dojść E, dobra.
Musimy znaleźć styl Willy. Styl Willy. Chodźmy lewo, lewo dolne. Dobra.
Lewy dólny.
No, byliśmy, ale... Tu my nie byliśmy, ale...
Czekaj, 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 czekaj.
Co? Co?
To by było na tyle z tego odcinka.
A.
Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, to subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa!